Pewna osoba stworzyła oś liczbową, na której naniosła daty premier filmów z serii Star Wars. Zapomniała jednak o jednym filmie. W tej lekcji pokażę Ci, jak zaznaczać liczby na osi liczbowej. Zaznacz liczby na osi liczbowej. 4, 7 i 10. Zatrzymaj lekcję i spróbuj zrobić to samodzielnie. Spójrz na tą oś liczbową. W tym miejscu mamy 0, a w tym miejscu mamy 1. Różnica pomiędzy kolejnymi kreskami wynosi 1. Tutaj jest więc liczba 2, tutaj liczba 3, a tutaj liczba 4. W tym miejscu zaznaczamy liczbę 4. No to liczymy dalej. W tym miejscu znajduje się liczba 5, w tym liczba 6, a w tym liczba 7. Tutaj zaznaczamy liczbę 7. Tutaj będzie liczba 8, tutaj 9, a tutaj 10. Zaznaczamy więc trzecią liczbę. Tutaj jest liczba 10. Wykonaliśmy już nasze zadanie, więc możemy przejść do kolejnego przykładu. Tym razem zaznacz na osi liczbowej liczby 50, 80 i 100. Spróbuj zrobić to samodzielnie. Spójrzmy teraz na tą oś liczbową. Tutaj mamy 10, a tutaj 20. Różnica pomiędzy kolejnymi kreskami wynosi więc 10. To jaka liczba będzie w tym miejscu? 30. W tym 40, a w tym 50. W tym miejscu zaznaczamy liczbę 50. No to liczymy dalej. W tym miejscu będzie liczba 60, w tym 70, a w tym 80. Tutaj zaznaczamy drugą liczbę. No to ciekawe, gdzie na tej osi jest liczba 100? Skoro tutaj jest 80, to tutaj będzie 90, a tutaj będzie 100. W tym miejscu zaznaczamy liczbę 100. Znowu wykonaliśmy nasze zadanie, więc możemy przejść do kolejnego przykładu. Zaznacz liczby na osi liczbowej. 300, 700 i 900. Spróbuj zrobić to samodzielnie. Spójrz na tą oś liczbową. Tutaj jest 500, a tutaj 600. Różnica pomiędzy kolejnymi kreskami wynosi więc 100. Zobacz, tutaj mamy 500. Na prawo od 500 jest liczba o 100 większa. Na lewo będzie więc liczba o 100 mniejsza, czyli 400. W tym miejscu będzie więc 300. Zaznaczamy pierwszą liczbę. Tutaj jest liczba 300. Zaznaczmy na tej osi liczbę 700. Tutaj mamy 500, tutaj 600, więc tutaj będzie 700. Tutaj zaznaczamy drugą liczbę.
Skoro tutaj jest 700, to tutaj będzie 800, a tutaj 900. W tym miejscu zaznaczamy trzecią liczbę. Zaznaczyliśmy wszystkie liczby, więc możemy przejść do kolejnego przykładu. Mam dla Ciebie jeszcze jedno zadanie. Odczytaj pozycję liter zaznaczonych na osiach. Spróbuj zrobić to samodzielnie. Zacznijmy od pierwszej osi. Tutaj mamy 0, a tutaj 1. Różnica pomiędzy kolejnymi kreskami wynosi więc 1. Tutaj będzie liczba 2, a tutaj liczba 3. Literą A oznaczono więc liczbę 3. Tutaj jest liczba 4, tutaj liczba 5, a tutaj liczba 6. Literą B oznaczono liczbę 6. Tutaj będzie 7, tutaj 8, a tutaj 9. Literą C oznaczono liczbę 9. Przejdźmy do kolejnej osi. Tutaj jest liczba 10, a tutaj liczba 20. Różnica pomiędzy kolejnymi kreskami wynosi 10. Tutaj jest więc liczba 30, a tutaj liczba 40. Literą D oznaczono liczbę 40. Tutaj będzie liczba 50, tutaj 60, tutaj 70, a tutaj 80. Literą E oznaczono liczbę 80. Obok będzie liczba o 10 większa, czyli 90. Literą F oznaczono liczbę 90. Przejdźmy do ostatniej osi. Tutaj mamy liczbę 30, a tutaj liczbę 35. Różnica pomiędzy kolejnymi kreskami wynosi więc 5. Tutaj będzie liczba o 5 większa niż 35, czyli 40, a tutaj 45. Literą I oznaczono liczbę 45. Skoro tutaj jest 30, to tutaj będzie liczba o 5 mniejsza, czyli 25. Tutaj będzie liczba 20. Literą H oznaczono liczbę 20. Tutaj będzie 15, a tutaj 10. Literą G oznaczono liczbę 10. Aby zaznaczyć lub odczytać liczbę na osi liczbowej, ustal najpierw, jaka jest odległość pomiędzy dwoma kreskami na tej osi. Następnie znajdź miejsce, w którym znajduje się określona liczba. Pamiętaj, że kolejne punkty na osi liczbowej znajdują się zawsze w tej samej odległości. Strzałka wskazuje, w którą stronę liczby rosną. Zapraszam Cię do obejrzenia pozostałych lekcji o liczbach naturalnych oraz do odwiedzenia naszej strony internetowej Pistacja TV.